Jak zacząć reklamować swój sklep internetowy lub firmę w Google Ads? Co jest nam potrzebne, aby zacząć reklamę w Google? O tym dowiesz się w dzisiejszym odcinku. Cześć, ja nazywam się Paweł Rabinek i na co dzień prowadzę agencję Redseo, w której pomagamy sklepom internetowym i firmom w reklamie Google Ads i SEO. W poprzednim odcinku przybliżyłem, czym jest Google Ads, gdzie wyświetlają się reklamy i jakiego typu kampanie są dostępne w systemie reklamowym Google Ads. Jak jednak zacząć reklamować się w Google? Niezbędne rzeczy do uruchomienia reklam Google Ads to strona internetowa lub sklep internetowy, cel jaki chcemy osiągnąć, konto reklamowe Google Ads, inne dodatkowe usługi Google, specjalne kody marketingowe wpięte w źródło strony internetowej oraz oczywiście pieniądze na reklamę. Pierwszą rzeczą, jaką musimy ustalić, to jest nasz cel biznesowy. Jakiś cel należy przyjąć, aby wiedzieć, do czego się dąży. Cel zawsze można zmienić w czasie, ale nie znając swojego celu, ciężko określić, czy jesteśmy zadowoleni z efektów reklamy, czy też nie. W przypadku sklepu internetowego celem reklamy zwykle jest sprzedaż online. Warto już na początku przyjąć wstępne założenie, jakie konkretnie wyniki nas interesują. Jaka musi być minimalna wartość sprzedaży w sklepie internetowym z każdej zainwestowanej złotówki w reklamę, a jaki poziom będzie dla nas zadowalający. Znając swoją średnią marżę, można to łatwo policzyć. Jeżeli z każdej złotówki wydanej na reklamę chcielibyśmy uzyskać 5 zł wartości sprzedaży, znaczy to, że naszym celem jest wskaźnik ROAS na poziomie 500%. ROAS to po prostu zwrot z inwestycji w reklamę i wskaźnik ten jest przydatny przy reklamach sklepu internetowego. O ile w sklepie internetowym wszystko łatwo jest policzyć, o tyle w reklamie dla firmy usługowej czy produkcyjnej jest to już nieco trudniejsze i bardzo dużo zależy od tego, jak skonstruowana jest nasza strona internetowa. Na większości stron www możemy mierzyć takie czynności jak na przykład odwiedziny strony kontaktowej, wysłane formularze, zarejestrowane konta, pobrane pliki z ofertą czy wykonane połączenia telefoniczne ze strony internetowej. Są to tak zwane konwersje i należy je mierzyć, aby wiedzieć, czy nasza reklama daje efekty oraz jak rozwija się ona w czasie. Znając cel, w jakim chcemy się reklamować, możemy pójść krok dalej i zacząć tworzyć pierwszą kampanię reklamową w Google Ads. Co jest do tego potrzebne? Niezbędną rzeczą jest konto reklamowe Google Ads. Możemy je założyć na stronie .com, tworząc nowe konto. Jeżeli mamy już jakieś konto Google, na przykład pocztę Gmail, będziemy mogli zalogować się do panelu Google Ads tymi samymi danymi do logowania co do Gmail, bez konieczności tworzenia nowych loginów i nowych haseł. Zakładanie nowego konta reklamowego Google Ads jest bardzo proste. Należy postępować zgodnie z kreatorem Google. Niezbędne będzie przygotowanie danych firmy oraz danych karty płatniczej. Konto reklamowe Google Ads można założyć jedynie na firmę. Potrzebna będzie także karta płatnicza, którą będziemy płacili za reklamę. W jednym z najbliższych odcinków opowiem więcej o dostępnych metodach płatności w Google Ads. Gdy mamy już konto reklamowe Google Ads, możemy zacząć tworzyć pierwsze kampanie reklamowe. Tutaj mógłbym w zasadzie zakończyć dzisiejszy odcinek, jednak aby robić kampanię naprawdę efektywnie i korzystać z wszystkich możliwości systemu reklamowego Google, musimy wykonać kolejne działania. Abyśmy mogli mierzyć konwersje, o których wspominałem wcześniej, niezbędne są specjalne kody marketingowe, które należy zainstalować na stronie internetowej. Zwykle będzie to kod konwersji Google Ads lub kod statystyk Google Analytics, który ma o wiele większe możliwości. Oba należy odpowiednio zainstalować na stronie, a Google Analytics wymaga także szeregu dodatkowych ustawień. W zależności od oprogramowania strony internetowej może być także przydatne narzędzie Google Tag Manager, dzięki któremu możemy wygodnie zainstalować Google Analytics lub kod konwersji na stronie. Dzięki powyższym kodom możliwe jest także tworzenie grup odbiorców remarketingowych, czyli użytkowników, którzy wcześniej odwiedzili naszą stronę internetową. Takie grupy odbiorców możemy wykorzystywać w kampaniach, np. kierując reklamę na osoby, które dodały produkt do koszyka, a nie sfinalizowały zakupu w sklepie. Jeżeli reklamujemy sklep internetowy, zapewne będziemy chcieli uruchomić reklamę produktową, a więc reklamę ze zdjęciem i ceną produktu widoczne w wynikach Google. Aby móc uruchomić taką kampanię, niezbędne jest nam konto Google Merchant Center, o którym opowiadałem w jednym z odcinków. Konto Google Merchant Center jest łącznikiem pomiędzy sklepem internetowym a Google Ads, służącym do wymiany informacji o produktach w sklepie. W przypadku firm lokalnych warto wzbogacić reklamę o rozszerzenia zawierające adres firmy, godziny otwarcia i link do nawigacji. Aby takie informacje dodać do reklamy, niezbędne jest utworzenie konta Google Moja Firma, uzupełnienie danych firmy i podłączenie go do konta reklamowego Google Ads. Na koniec warto także zainteresować się narzędziem Google Data Studio, dzięki któremu możemy stworzyć bardzo przejrzyste raporty wyników naszych kampanii. Dzięki temu narzędziu nie musimy przekopywać się przez niezliczone tabele i wykresy na koncie Google Ads czy Google Analytics, a przygotować raport zawierający tylko te dane, które nas interesują.
Jak widzisz, do sprawnego prowadzenia kampanii reklamowych nie wystarczy sam panel Google Ads. Dochodzą do tego narzędzia Google Analytics, Google Merchant Center, Google Moja Firma, Google Data Studio. Wszystkie wymagają połączenia ze sobą i oddzielnej konfiguracji, a często także modyfikacji strony internetowej. Zachęcam Cię więc do subskrypcji i obserwowania, ponieważ w kolejnych odcinkach rozwinę dalej temat reklam Google Ads. Ja nazywam się Paweł Rabinek i dziękuję Ci za uwagę. Do zobaczenia lub usłyszenia w kolejnym odcinku.